Hej, wszyscy mamy do czynienia z negatywnymi ludźmi i sytuacjami w naszym życiu. Dziś chcę Ci pokazać pięć skutecznych wskazówek, jak z nimi sobie poradzić i pozostać pozytywnie nastawionym. Utrzymaj pozytywną energię. Nie daj się wciągnąć w negatywne emocje i nie pozwól, aby zepsuły one Twój nastrój. Nie podejmuj się z nimi walki. Nie warto tracić energii na negatywne osoby lub sytuacje. Zamiast tego skup się na pozytywnym podejściu i zadbaj o swoje emocje. Znajdź pozytywne rozwiązania. Zawsze istnieją sposoby na rozwiązywanie problemów, ale należy podejść do nich z pozytywnym podejściem i szukać rozwiązań, a nie tylko skupiać się na problemie. Utrzymuj dobry kontakt z pozytywnymi ludźmi. Ludzie, którzy mają pozytywny wpływ na twoje życie, są w stanie pomóc ci radzić sobie z negatywnymi sytuacjami. Skup się na sobie. Najważniejsze jest to, abyś wiedział, kim jesteś i czego chcesz. Skup się na swoich celach i wartościach, a negatywne osoby i sytuacje staną się mniej ważne.